Zanim zaczniesz tę duchową podróż w głąb tajemnic buddyjskich mistrzów, zatrzymaj się na chwilę i kliknij subskrybuj, zostaw komentarz i daj łapkę w górę. To pierwszy krok, aby otworzyć drzwi do pełnej przemiany wewnętrznej. Dziś zanurzymy się w technikach duchowych, które były przekazywane przez wieki i które mają moc zmienić Twoje życie, Twój umysł i Twoje serce. Buddyzm uczy nas, że cierpienie pochodzi z przywiązań, pragnień i iluzji, a prawdziwa wolność osiągana jest wtedy, gdy uczymy się obserwować świat bez osądzania i akceptować każdą chwilę z pełną obecnością. Medytacja oddechu, praktyka uważności, kontemplacja przemijalności oraz głębokie techniki koncentracji są narzędziami, które pozwalają nam doświadczać teraźniejszości i odkrywać prawdę ukrytą w naszym wnętrzu. Wyobraź sobie, że każdy świadomy oddech staje się mostem między tobą a niezmienną mądrością wszechświata, a każda chwila ciszy odsłania przestrzeń spokoju niezależną od zewnętrznych okoliczności. Regularna praktyka oczyszcza umysł, otwiera serce i pozwala połączyć się z uniwersalną świadomością, prowadząc do głębokiego poczucia harmonii. Obserwując myśli bez identyfikowania się z nimi, uczymy się bycia obecnymi, reagowania z empatią i kierowania naszymi działaniami w zgodzie z prawdą. Każdy gest, każda emocja staje się lekcją, a codzienne życie przekształca się w świętą praktykę, w której każdy krok, oddech i interakcja nabierają znaczenia. W chwilach głębokiego spokoju umysł staje się klarowny, a dusza otwiera się na prawdę, której nie da się w pełni wyrazić słowami, lecz można ją tylko doświadczyć. Stopniowo odkrywasz, że prawdziwe szczęście nie zależy od zewnętrznych okoliczności, lecz od sposobu, w jaki postrzegasz rzeczywistość i jak reagujesz na nią ze świadomością i współczuciem. Techniki buddyjskie są narzędziami, które umożliwiają wejście w ten stan, ale prawdziwa magia pojawia się, gdy integrujesz je w codziennym życiu, w każdej decyzji, każdej relacji i każdej chwili uważności. Regularna praktyka zmienia automatyczne reakcje, oczyszcza umysł z lęków, przywiązań i zbędnych myśli, pozwalając doświadczać wolności i autentycznego spokoju. W miarę praktykowania zauważasz, że każda istota pragnie pokoju i wolności, a współczucie staje się naturalnym sposobem bycia, a nie tylko nauką do przeczytania.
Prawdziwa mądrość mistrzów nie polega na dawaniu gotowych odpowiedzi, lecz na prowadzeniu nas ku bezpośredniemu doświadczeniu prawdy i rozumieniu własnej natury. Każdy dzień staje się okazją do zastosowania nauki w praktyce, świadomego oddychania, obserwowania myśli, działania z empatią i życia w pełnej obecności. W miarę jak zagłębiasz się w te techniki, uczysz się rozpoznawać i uwalniać stare wzorce, przywiązania i lęki, które ograniczały twoje życie. To uwolnienie nie jest stratą, lecz zdobyciem wewnętrznej wolności, jasności umysłu i głębokiego spokoju, którego nic nie może zakłócić. Wyobraź sobie, że każdy oddech staje się połączeniem z wewnętrzną mądrością, a każda chwila ciszy odsłania prawdy ukryte o tobie i wszechświecie. W tej świadomości stajesz się twórcą własnej rzeczywistości, a poprzez praktykę uważności i współczucia możesz kształtować doświadczenie swojego życia. Medytacja, mindfulness i kontemplacja stają się codzienną praktyką, a każda czynność, gest i decyzja nabierają głębszego znaczenia. Stopniowo twoje relacje zmieniają się, sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z innymi, staje się bardziej empatyczny i świadomy, a każdy drobny gest niesie czystą intencję. Oświecenie nie jest wydarzeniem spektakularnym, lecz ciągłym stanem świadomości i obecności w każdej chwili. W codziennej praktyce uczysz się rozpoznawać przemijalność wszystkiego, co istnieje. Nic nie trwa wiecznie, wszystko się zmienia, a akceptacja tej prawdy daje wolność. Strach, przywiązania i cierpienie tracą moc, pozostawiając przestrzeń dla wewnętrznego spokoju i jasności. Poprzez codzienne ćwiczenia zauważasz subtelne zmiany. Umysł staje się spokojniejszy, emocje zrównoważone, a dusza harmonizuje z rytmem wszechświata. Ta przemiana wymaga cierpliwości, dyscypliny i konsekwentnej praktyki, ale każda chwila świadomego oddechu, każda minuta medytacji przybliża cię do zrozumienia prawdziwej natury istnienia i własnej wewnętrznej wolności. Praktykując, odkrywasz również głębszy sens relacji międzyludzkich, ponieważ każda interakcja staje się okazją do ćwiczenia współczucia, empatii i cierpliwości. Umysł staje się obserwatorem, a serce otwiera się na doświadczenie połączenia ze wszystkim, co istnieje.
Z czasem zauważasz, że codzienne czynności, nawet najprostsze, mogą stać się świętą praktyką. Spacer może być medytacją, oddech rytuałem, a każde spotkanie z drugim człowiekiem lekcją o miłości i akceptacji. W tej praktyce życie staje się procesem transformacji, w którym każdy moment ma znaczenie. Uważność pozwala ci zauważyć iluzję ego, przestać utożsamiać się z emocjami i myślami oraz rozwinąć głębokie poczucie wolności. Praktyka ta zmienia perspektywę. Gdy zagłębiasz się w te praktyki, odkrywasz, że każda chwila życia jest okazją do medytacji, uważności i głębokiego połączenia z własną wewnętrzną mądrością. Praktyka codzienna, choć czasami wydaje się drobną i zwyczajną, jest fundamentem transformacji. Medytacja, obserwacja oddechu, świadome reagowanie na emocje i myśli, wszystkie te elementy budują wewnętrzną siłę i jasność umysłu. Wyobraź sobie, że każdy krok, który stawiasz, staje się praktyką współczucia. Każda rozmowa z drugim człowiekiem jest okazją do głębszego zrozumienia. Każdy gest sposobem na wyrażenie miłości i empatii. Techniki buddyjskie, takie jak vipassana, medytacja metta czy praktyka uważności w codziennym życiu, pomagają rozwinąć świadomość i spokój, które nie zależą od zewnętrznych okoliczności. Z czasem odkrywasz, że prawdziwa wolność jest w stanie, w którym nie jesteś przywiązany do żadnej myśli ani emocji, lecz pozwalasz im przepływać naturalnie, obserwując je z akceptacją i spokojem. W tym stanie twój umysł staje się jak spokojna tafla wody, nic nie zakłóca jego klarowności, a twoje serce pozostaje otwarte. Czasem możesz doświadczać trudnych emocji, lęku czy smutku, ale dzięki praktyce uważności uczysz się je obserwować, nie utożsamiając się z nimi i nie reagując automatycznie. Zauważasz, że cierpienie wynika z przywiązania i oczekiwań wobec świata, a kiedy je puszczasz, pojawia się przestrzeń spokoju i jasności. Medytacja staje się nie tylko narzędziem do relaksu, ale sposobem na głębokie poznanie siebie i rzeczywistości. Praktykując uważność, zaczynasz dostrzegać subtelne wzorce w swoim myśleniu, reakcjach i zachowaniach, co pozwala ci wybierać świadome reakcje zamiast automatycznych impulsów.
To właśnie te małe zmiany kumulują się w dużą transformację życia, prowadząc do stanu większej harmonii, równowagi i wewnętrznej wolności. W miarę jak pogłębiasz praktykę, twoje relacje z innymi również się zmieniają, stają się bardziej autentyczne, pełne empatii i zrozumienia. Widzisz, że każdy człowiek doświadcza życia w oparciu o swoje przywiązania, lęki i pragnienia, a twoje współczucie i uważność mogą przynieść ulgę i wsparcie nie tylko tobie, ale także innym. Każdy dzień staje się okazją do ćwiczenia cierpliwości, akceptacji i miłości. Kiedy wchodzisz w ten stan, zauważasz, że życie przestaje być serią problemów do rozwiązania, a staje się świętym doświadczeniem, pełnym nauki i możliwości rozwoju duchowego. Praktyka medytacji metta, czyli wysyłania miłości i życzliwości do siebie i innych, staje się naturalnym sposobem bycia. To nie jest tylko technika, ale sposób życia, który stopniowo odmienia twoje relacje, emocje i sposób postrzegania świata. Każda osoba, którą spotykasz, staje się okazją do praktykowania cierpliwości, empatii i współczucia. Twoje serce otwiera się coraz bardziej, a umysł staje się spokojny i klarowny. Praktyka uważności w codziennych czynnościach, podczas jedzenia, spaceru, rozmowy, pozwala ci być obecnym w pełni, w każdej chwili. Z czasem odkrywasz, że prawdziwa mądrość nie polega na gromadzeniu wiedzy, lecz na jej zastosowaniu w życiu codziennym. Każdy świadomy oddech, każdy moment uważności i każdy akt współczucia wzmacnia twoją wewnętrzną mądrość i prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i świata. Ta podróż jest ciągłym procesem, w którym każdy dzień, każda chwila, każda decyzja ma znaczenie. Zauważasz, że nie chodzi o osiągnięcie jednego wielkiego celu, lecz o codzienne praktykowanie, rozwijanie świadomości i obecności. Oświecenie jest w każdej chwili dostępne, jeśli tylko decydujesz się być obecny i świadomy. Praktyka ta pozwala ci zobaczyć iluzję ego, zrozumieć przyczyny cierpienia i wprowadzić prawdziwą transformację w swoje życie. Twoje serce staje się spokojne, a umysł klarowny. W tym stanie twoje myśli przestają cię kontrolować, a emocje stają się naturalnym przepływem energii, który obserwujesz bez przywiązania. Dzięki temu stajesz się wolny i świadomy swojej prawdziwej natury. Teraz, gdy wiesz już, jak głębokie i transformujące mogą być te techniki, nadszedł czas, aby wprowadzić je w życie codzienne. Nie odkładaj praktyki na później. Zacznij już teraz. Każda chwila jest okazją do ćwiczenia medytacji, uważności i współczucia.
Zauważ, jak zmienia się twoje życie, jak rośnie spokój, jak twoje relacje stają się głębsze, a serce otwarte. W miarę jak kontynuujesz tę drogę, pamiętaj, że prawdziwa transformacja wymaga cierpliwości i konsekwencji, ale każda chwila świadomej praktyki przybliża cię do stanu pełnej obecności, harmonii i wewnętrznej wolności. Medytacja, mindfulness, kontemplacja i praktyka współczucia nie są jedynie technikami, stają się sposobem życia, który stopniowo odmienia każdą część twojego istnienia. Z czasem odkrywasz, że wszystko, czego potrzebujesz, aby być szczęśliwym i wolnym, znajduje się w tobie. Wszystko, co zewnętrzne, staje się mniej ważne, a twoja wewnętrzna mądrość i spokój stają się punktem odniesienia w każdej sytuacji.